Kilkanaście godzin temu na naszym portalu pojawił się news dotyczący update'u w grze mobilnej Mia Online, która jest z nami na rynku już jakiś czas i wypadałoby ją w końcu sprawdzić. Czym może nas skusić, a czym odrzucić ta kieszonkowa sieciówka? Zapraszam na dzisiejszy materiał. Mia Online jest kolejnym przedstawicielem klikańców na telefony. W tym wypadku za wydaniem stoi studio Seven Sense i chyba jeszcze nie miałem przyjemności grać w nic innego spod bandery tego wydawcy. W każdym razie produkt trafił do sklepu Androida i iOS-a w grudniu dwa tysiące osiemnastego roku. Haczyk jest jednak taki, że do tej pory nie otrzymaliśmy serwera europejskiego. Jest amerykański i azjatycki, a tutaj podkreślę przy okazji, że baza graczy też wydaje się być raczej przeciętna, bo tak jak w konkurencji miasta potrafią kipieć od biegających na autotrackerze ludzi, tak tutaj jest mizernie i o tym świadczy również znikoma jak na mobilkę ilość pobrań oraz ocen w sklepie Androida przykładowo. Tytuł wymaga od nas pobrania jednego gigabajta i w tej wadze zaoferowano nam dość dużo różnorakich form rozgrywki, chociaż jak pewnie się domyślacie, nasze uczestnictwo w całej zabawie pozostaje znikome, ale o minusach za chwilę. Najpierw kreacja bohatera, a ta jest akceptowalna. Mamy do wyboru sześć klas postaci: Rangera, Assassina, Melodista, Paladina, Berserkera oraz Mystika. Każda z postaci posiada możliwość zmiany płci, co nie zawsze jest tak oczywiste w mobilkach, a oprócz tego wskazujemy również naród, do którego chcemy dołączyć. Stopień trudności danym bohaterem też jest wskazany. Imię możemy wygenerować sobie losowo, ale nie jest to obowiązek, natomiast również zaznaczę, że tutaj charakteryzacji nie mam. Szkoda, no ale w sumie i tak tą postać oglądamy z daleka na małym ekranie. Zwrócę natomiast uwagę na szatę graficzną i animacje, które już w kreatorze postaci wydają się być mocno powtarzalne i znane na przykład z kanonu, do którego należy League of Angels, chociaż mnie tknęło również duże podobieństwo do Jade Dynasty Mobile, mimo że nie ma tutaj tak orientalnego świata. No a właśnie, skoro już o świecie mowa, mniej orientalny, bardziej fantastyczny, ale wciąż mocno kolorowy. Warto również mieć stale na uwadze reklamowy slogan, że Mia to Open World Game. Chyba nie muszę mówić, że jest inaczej, a gra składa się z mniejszych lub większych mapek, po których stale krążymy w celu realizacji kolejnych zadań. Środowiska są co prawda zróżnicowane, ale żeby jakoś specjalnie mnie zachwyciły, no tego to nie powiem. Ot przeciętna oprawa wizualna, którą widziałem już w mobilkach wielokrotnie i po ostatnich zabawach w Axe od Nexona, może wydać się już raczej podstarzała. Nawet animacje skilli nie robią już takiego wrażenia, chociaż wciąż pozostają jako tako atrakcyjne, szczególnie gdy spam umiejętności jest duży w P V P przykładowo i wszelakie flary zlewają się ze sobą. Wrócę natomiast do zadań, o których mówiłem przed chwilą. Jest ich dużo, ścielą się faktycznie gęsto po całym świecie, bo są zresztą głównym źródłem pieniędzy i doświadczenia dla naszego bohatera. Jakikolwiek grind nie wchodzi w sumie w grę, bo i jak, skoro na level potrzebujemy milionów, a z potworów wylatują groszowe wartości i doświadczenia, i golda. Jest tutaj pewien dysbalans, bo moby później potrafią naprawdę dać popalić, a nagroda za ich pokonanie wydaje się być żadna.
Zresztą dysbalans to w tej grze jest ogólny i bardzo szybko zmusza nas do poważnego zastanowienia się nad ewentualnymi zakupami z mikrotransakcji. Owszem, podczas rozgrywki dostajemy setki bonusów, przedmiotów, skrzyneczek i ulepszaczy, które przydają się w mgnieniu oka. Wszystko z achievementów, z jakichś daily questów, z logowania. No jest tego ogrom. Do dyspozycji w grze mamy trzy waluty. Jedna to gold, zwykły, który dostajemy za questy. Drugą są kryształki fioletowe, których wypada trochę za darmo, a trzecią są kryształki niebieskie, których chyba ani razu nie udało mi się dorwać. Koszt pięćdziesięciu takich to jeden dolar, a niecałe sześć tysięcy to już sto dolarów i jest to waluta, której później wypadałoby trochę mieć. Dlaczego? No wszystko wypadałoby jakoś ulepszyć. Konsumpcja golda wzrasta, wszelakie pakiety kuszą wtedy jak diabli. Powodem staje się również bariera, gdzie mobki o sześć, siedem do dziesięciu leveli niższe od nas potrafią nas zabić od tak, bo mamy za mało obrony, ataku, a one z kolei wyrządzają naprawdę niewspółmierne szkody. Na wykonanie niektórych questów i upgrade do wyższego poziomu zatem trzeba czekać i czekać albo wyrzucić trochę kasy. I co najlepsze, ta sytuacja dopada nas po kilku godzinach, bo z levelem pędzimy jak szaleni. Tu sto ka expa, tam dwieście, później trzysta i ni się obejrzeć, a już mamy czterdziesty poziom, no a ekwipunek marny, skille marne, gemy na życie, obronę i atak przecież kosztują. Tak samo ulepszenie kopalni złota, wbijanie ekwipunku na plus czterdzieści czy więcej, łączenie go, skille, drzewka, talenty, ojejku, ile tego jest i jak dużo trzeba siedzieć, żeby to wszystko wyfarmić za darmo. Przez całą grę udało mi się przy okazji wydropić jeden, jedyny przedmiot, który mogłem sprzedać gdzieś tam za siedem kryształków, bo w domku aukcyjnym taka metoda jest możliwa do wybrania. Z drugiej strony wszyscy za kryształki sprzedają, więc i tak wychodzi na to, że aby kupić ekwipunek, trzeba mieć walutę premium, bo wówczas faktycznie możemy coś tam sobie ulepszyć, jeżeli chodzi o przedmioty. Czy jest to więc pay to win? Oczywiście, do tego zautomatyzowane, bo gra sprowadza się w naszym wypadku do kliknięcia akceptacji zadania i ewentualnie dopiero przy bossie mamy szansę trochę poskakać, pobiegać, wykonać uników, bo tam przeważnie jest ciśnienie na szybkie oddanie przedmiotu ograniczone przez czas. Wtedy faktycznie zaczynamy grę manualną. Ogólnie jednak mówimy o zautomatyzowanej grze nawet przy P V P i skiepszczonej przez item shop. Cierpi na tym właśnie oczywiście player versus player, do którego podszedłem raz i mi się odechciało, gdy postać znacznie niższa levelem ode mnie zajechała mnie na dwa trzy strzały, bo jej combat power był ogromny. Należy wam jednak powiedzieć, że trybów P V P jako tako mamy dużo. jeden na jednego, trzech na trzech, dziesięć na dziesięć, do tego również dochodzi opcja P K w tym w cudzysłowie otwartym świecie, no i jeszcze wojny nacji. Tylko co po tym P V P, jak na szczycie w rankingach są osoby z ogromnym kasiastym portfelem.
No właśnie, chyba nie muszę tłumaczyć. Podsumowując, no ja bym Mia Online na waszym miejscu nie tykał i to tak ogólnie patrząc na to, jak gra wygląda. Jest powtarzalna, nudna, mocno podobna do setek innych mobilniaków i śmierdzi pay to win na odległość. Dlatego w sumie nie dziwi mnie fakt, że po hucznym starcie ludzi na serwerach jest mało, bo gier wyglądających niemal identycznie było już kilkanaście, więc szkoda czasu i pieniędzy na ogrywanie tego samego ponownie. To tyle ode mnie na dzisiaj, do usłyszenia w kolejnych nagraniach. Na razie.